I brawo, brawo, kolejny sukces! Jak podejrzewam, coś tam wysadziliście, ale hej, niech miasto się o to martwi.
Jestem kompletnie wypluta. Tak bym sobie chętnie postała i pospała.
Odpocznijcie sobie, dobrze? W tym tygodniu nasza wielka prezentacja dla NASA, a trzeba jeszcze przetestować pas odrzutowy.
Nie wiem co to, ale słyszę odrzutowy i czuję, że podtrzyma spodenki.
Szczerze mówiąc, to może być przełom. Jeśli NASA kupi pas, astronauci będą zupełnie swobodnie wędrować sobie po galaktyce. Nazwą po mnie jakiś księżyc albo planetę. Różne rzeczy będą na mnie lądować. Ha! No dobra, kochani, widzimy się z samego rana, tak?
Czekaj, jutro? O nie, sorry, nie ma mowy. Jutro mamy wielki turniej cyberpingla. Już nawet ksywki wymyśliłem. Ja jestem King Pong.
I no właśnie, jutro maraton nastoletniej narzeczonej. <laughs> Wyobrażacie to sobie? Bo te głupie nastoletnie narzeczone mają bardziej żenujące życie niż ja.
A ja sobie zaplanowałem dzień w spa. Zrobiłem psychotest w gazetce i wyszło, że mam opuchnięte kostki.
A ja liczyłem, że sobie odrobię pracę domową. Że w sensie pogram w piłę i pozarywam panienki.
Okej, kochani, te wasze sprawy nic mnie nie interesują. Moja jest ważniejsza.
A niby czemu jest ważniejsza, co?
Eee, bo moja, panieneczko, przyniesie miliardy dolarów. Tak, no właśnie. Będziesz szefunciem, będziesz ustalać zasady, ale na razie to ja jestem królem Davenporti i będziecie czynić, co każę. <laughs> Au!
Łe do bani.
Czemu zawsze musi być tak, jak on chce?
No co ty, nie słyszałaś? Bo on jest król.
Hej, a może zrobicie tak jak ci śmieszni taksówkarze? Zastrajkujecie.
Dobra.